Hej ekipa, witam was Staniu, witam was ponownie w Driftland The Magic Review. Witam was w kampanii Krasnoludów. Tak, ogromny mam entuzjazm względem tego, bo po pierwszym odcinku naprawdę świetnie się bawiłem. Nacja idealna dla mnie, technologiczna, przemysłowo, wydobycie i do tego wysoki poziom e, rzemiosła, więc jak najbardziej róbmy kolejnego questa, misja, wyprawa. Legendarny monolit od lat zaginiony, odwieczny, lecz gdyby przypadkiem zniszczony. Koniec zagładę ziemi dzieciom był nadał, bo sercem był tej rasy i jej życiem władał. Odnaleźć monolit, wzmocni się duszy rasy, czy Frejdycha da radę w wojenne czasy? Odesłał król Tyran swą córkę w oddale, tam będzie bezpieczna, a tutaj raczej wcale. Celem misji przejmij wszystkie wyspy. Wow! No wiecie co, to jest jeden z lepszych chyba questów. Mamy przyjąć wszystkie dostępne wyspy. Bardzo proszę, rozpoczynamy zabawę. My myślałem, że zaczniemy poszukiwanie monolitu, lecz wysłano nas daleko od podobnego jego, jego lokalizacji. Czemu mój ojciec poprosił mnie, żebym tutaj przybyła? Żyjemy w niepewnych czasach, dro, drogi kamyczku. Ciemne elfy zdewastowały nasze wielkie archiwa. Musimy być gotowi na wojnę i zabezpieczyć wyspy bogate w wartościowe kruszce. Jestem wściekła, że musimy tutaj tkwić, ale może być to szansa, by pokazać twojemu ojcu, że jesteś gotowa, aby wziąć odpowiedzialność za twoje królestwo. Dziękuję wam obojgu, zrobię to, co w mojej mocy. Przyjrzymy wszystkie wyspy, przejmiemy wszystkie wyspy. Oj tak, przejmiemy wszystkie wyspy, a tych wysp jest... Będzie dużo, będzie dużo zabawy, bardzo dużo, dużo, dużo frajdy, bardzo się z tego cieszę, ale jak widzicie, jesteśmy głodni, mamy głód na, aż na poziomie plus dwa, nie mamy żadnej produkcji, a to interesujące. No w każdym razie będziemy dużo się bawić tutaj w tej okolicy, więc to co? Powoli się zaczynamy rozbudować, powoli oceniamy tutaj możliwości nasze wydobywcze, powoli wydobywamy, tutaj mamy kamień i inne rodzaje surowców, więc na pewno, na pewno będę chciał tutaj się dowiedzieć, co kryją dane zasoby, co kryje się w tych okolicach, no i powoli zaczynać tą rozbudowę. W końcu trzemy, trzeba nas jak najwięcej, aby podbić tą całą krainę. Witam cię, księżniczko Frejdro, nazywam się Izera Zolom, jestem jednym z arcyposzukiwaczy z Gildii Odkrywców. O, znamy typa. Słyszałem o tobie, arcyposzukiwacz, potężny magii, człowiek posiadający niezwykłą wiedzę. Pomógł naszym klanom wiele razy, Frejro. To człowiek godny zaufania. O proszę, jak historia ciągnie. Arcyposzukiwacz, opowiadano mi o tobie niezwykłe rzeczy. Mam prośbę, jeśli wiesz coś o monolicie, pomóż mi go odnaleźć, a ja zezwolę ci go gruntownie zbadać.
Mówisz o monolicie krasnoludzkim, źródła życia? Odnaleźć go i zbadać to marzenie każdego odkrywcy. Mogę pani składać uczciwą propozycję, pomogę ci odnaleźć monolit. No i super, mamy tutaj odkrywcę. Jest ten arcyposzukiwacz. On ma poziom trzy, poziom piętnasty, trzeci poziom królestwa, super. No czyli mamy dwóch bohaterów, słuchajcie, mamy dwóch bohaterów, którzy na pewno tutaj nam sprawią dużo dobrego. Harbion tutaj chodzi, walczy czempion, walczy tutaj w, na dobro naszej tutaj cywilizacji, zbiera zasoby bardzo chętnie, a my, no cóż, podbijamy, podbijamy kolejne te obszary, bo w końcu nie po to tutaj przyszliśmy, żeby patrzeć się, jak tutaj koledzy czempion kowadło tutaj się kręci, my poszliśmy tutaj, żeby zgarnąć, zgarnąć te zasoby, bo właśnie o to nam chodzi. Mam nadzieję, że ciemie, ciemne elfy nie zaatakują na tych ziemiach. W ostatnim czasie miało miejsce wiele konfliktów. Wiem, że Emryk, mag, który stoi na czele ludzi, jest w stanie wojny z ciemnymi elfami. Nie słyszeliśmy o tym. Spróbuję skontaktować się z magami, o którym wspominasz. Jeśli rzeczywiście mamy wspólnego wroga, wyślę mu oddział moich krasnoludów do pomocy. No i właśnie w taki to sposób Emryk pozyskał niespodziewanego sojusznika, więc całkiem spoko. Ale ja się tutaj fascynuję jednak bardziej tymi mechani- ma- mechanizmami, no nawet taka zwykła masarnia ma tak pięknie kręcące się trybiki, no po prostu coś przepięknego. A tymczasem rośniemy siłę, rośniemy w siłę, mamy inżynierów, mamy coraz więcej jednostek, mamy coraz większe poletko do podpisu, podpisu, popisu. Jak widzicie, już przejęliśmy całkiem sporo pokaźnych terenów, ale ja wiem, to jeszcze nie jest wszystko, bo ta mapa naprawdę skrywa ogromne sekrety. Mamy podbić wszystkie ziemie, więc to uczynimy. Oto jest cała mapa. Mapa, która wydawała się ogromna, okazuje się, że jednak jest dosyć mała. Tutaj zostało nam dosłownie parę wysepek i tutaj tylko niestety nie mamy zasięgu magicznego oka, żeby tutaj się udać. Wprawdzie mam jedną wyspę, którą mógłbym odpiąć od naszego mocarstwa. Mamy splądrowane mauzoleum, które dałoby nam zasięg i można by w sumie tak to kombinować, żeby właśnie tego mauzoleum zrobić, podlecieć, ewentualnie tu jakoś połączyć na tej zasadzie. To wiecie co, to nie jest nawet głupie, więc odpinamy. Tak, chcę odpiąć tą wyspę, tak jest, chcę ją całkowicie się odpiąć od tych struktur. Drewniany most, aha, super. Czy ja zlikwidowałem sobie w taki sposób, przez co teraz ten drewniany most nie jest pod moim zasięgiem? No nie, spróbujmy inaczej. W takim razie ja podepnę sobie tą wyspę, a tą będę chciał przetransportować się gdzieś tutaj. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Moje siły już urosły na tyle, że już mam wszystkie statki latające, jakie dostępne, chyba wszystkie. Eee, poczekajcie, zerknijmy, brakuje mi fregat, właśnie. Fregaty to muszą być obowiązkowo, bo bez fregatu będzie ciężko. Co ciekawe, co, tutaj co trochę obozy barbarzyńców powstają, z czego dodatkowo mamy kasę, co jest nawet naprawdę mi na rękę.
Jednakże mm, przyznaję też, że są uciążliwi, bo ciągle gdzieś tam słyszę jakieś walki, ciągle coś tam się gdzieś dzieje. Na chwilę obecną zarabiamy, budujemy, no i tak jak powiedziałem, musimy zlikwidować tą, ten drewniany most i bierzemy tą, frega-, tą strukturę. Tylko pytanie, czy się tak transportujemy? No nie bardzo, najgorzej, bo ten, ta, ta wysepka blokuje przepływ. No to w takim razie ta wysepka ląduje tu, o super, a tą damy tutaj. Tak, damy tu, powinno przejść. Więc zaraz się połączymy z tym oto, tymi pozostałymi wyspami. No, powiem wam szczerze, ten moździerz ma ładny cios, naprawdę ładnie tam naparza. No, jestem zadowolony, jestem zadowolony, podbijamy kolejne tereny, tutaj podbijamy, jeszcze zrobimy sobie podbicie w takim razie tutaj, bo tutaj tak naprawdę jest coś, coś, czego szukamy, szukamy skarbów, zdecydowanie szukamy skarbów, chcemy zobaczyć, co tu jest, jakie są tereny tutaj ukryte, zobaczymy, zobaczymy na pewno, tutaj oczywiście ten nasz statek, statek, naszą wyspę będę przekierowywał, żeby mieć jak największy zasięg, żeby tutaj wszystkie tereny podbić, wszystkie tereny tutaj przejąć. No, przyznaję, fregaty i te wszystkie statki latające są krasnoludów naprawdę potężnymi jednostkami. Ostatnia potyczka z barbarzyńcami i to by było chyba na tyle, bo naszym zadaniem jest przede wszystkim przejąć wszystkie wyspy, wszystkie wyspy, które tutaj mamy możliwe do podpięcia. Proszę, wszystko chyba jest popodpinane, wszystko się wydaje, że jest przejęte. Czy jest tu jakaś jeszcze wyspa, o której nie wiemy? A raczej mi się nie wydaje. To już jest chyba wszystko, to już jest kwestia tylko połączenia dwóch, trzech wysp i mamy, mamy wszystkie struktury. Tu jeszcze się biją, tutaj trzeba będzie podjąć, ale to jest koniec. Księżniczko, otrzymałem złe wieści. Ciemne elfy zaatakowały na granicach Królestwa Krasnoludów. Twój ojciec dowiedział się, że ciemne elfy także poszukują monolitu. Zebrał wojska i szykuje się do walki. Mój ojciec walczy z ciemnymi elfami, a ja, ja zajmuję się nic nieznaczącymi wyspami, tak odległymi od pola bitwy. Mój ojciec chciałbym, by tu przybyła, żeby nic mi się nie stało. Wiedziałeś o tym, Harbionie. Mm. Porozmawiam, porozmawiamy o tym później. Ruszamy, by pomóc w walce królowi Tyranowi. Pewnie potrzebuje wsparcia. A zaraz po bitwie wrócimy do poszukiwania monolitu. Ruszajmy. I zakończyliśmy. Przywódca krasnoludów kolejny achievement wbił. Zdobyliśmy wszystkie wyspy, zdobyliśmy wszystkie rzeczy. Bardzo fajnie. O to właśnie chodziło. Ach, lubię te krasnoludy, lubię naprawdę, tutaj się można fajnie bawić, choć przyznaję, bardzo długo się nimi rozwija, bo oni nie mają takiego potencjału magicznego, jakby się mogło wydawać. Mimo wszystko jestem bardzo zadowolony, bardzo zadowolony z tego, jak nam się dzisiaj grało i mam nadzieję, że wam, że ta, wam także się odcinek podobał. Jeżeli tak, zapraszam was serdecznie do łapkowania, do polecenia i do komentowania. Natomiast za dziś wam ogromnie dziękuję. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!
Now, the fate of Driftland lies in your hands.